Wy przeczytacie tę kartę po kolei. A co tu jest napisane? Aha, tutaj. Duma, tak? Co tutaj? To trochę kiepsko. Smutek jest, tak? Tutaj. Aha, a tutaj? Aha. Co tam jeszcze jest napisane? Drugi? Tak, czas i mądrość. Mamy bogactwo, mamy dumę, mamy smutek, mamy dowcip, jeszcze mamy czas i mądrość. Chciałam wam właśnie opowiedzieć taką historię, w której takie emocje znalazły się na takiej wyspie. I one sobie tam żyły. O, jeszcze zapomniałam. Jeszcze jest jedno, co tam jest napisane. Miłość jeszcze była na tej wyspie, tak, która wszystko to scalała. Pewnego dnia dowiadują się, że muszą nagle szybko opuścić wyspę, dlatego że ona tonie. I miłość podjęła taką decyzję, że ona zostanie do samego końca, aż wszystkie te emocje ewakuują się. I najpierw wypływa bogactwo. Bogactwo na takim pięknym, bogatym statku jest i ono wypływa i nagle miłość mówi, że a czy ty weźmiesz mnie ze sobą? A bogactwo mówi, miłość, no nie ma tutaj dla ciebie miejsca, tylko że tutaj są skarby, tutaj jest złoto, tu jest srebro, różne kosztowności. Tutaj nie ma dla ciebie miejsca. I bogactwo odpływa. Przypływa duma obok miłości. I miłość woła, duma, duma, może ty weźmiesz mnie ze sobą. Ona tak patrzy się na tą miłość, mówi, nie ma tutaj, nie mogę cię wziąć ze sobą, dlatego że tutaj wszystko jest uporządkowane, a jeśli ciebie wezmę, to wszystko do góry nogami mi postawisz. Widzisz sama, że nie ma tutaj dla ciebie miejsca, to nie jest twoje miejsce. I duma popłynęła dalej i z dumą odwróciła się od miłości. Za chwilę smutek jest. Smutek wypływa na takim byle jakim statku i może tak sobie pomyślała miłość, a może to ty, smutek, weźmiesz mnie ze sobą. A smutek tak, och, jak mi dzisiaj smutno jest. Ja chcę dzisiaj być sama, nie może, nie, ja nie chcę twojego towarzystwa, miłość. O, mamy jeszcze dowcip. A dowcip płynęła tak szybko, że miłość tam woła, krzyczy, ale nawet nie usłyszała, dlatego że tak była rozbawiona, że nie usłyszała, jak miłość woła pomoc. I miłość smuci się, bo już mówi, to już koniec, wyspa tonie i nagle ktoś woła, miłość, miłość, chodź ze mną popłyniesz. I kiedy miłość płynie i tak ona taka zadowolona jest, taka szczęśliwa i zapomniała się zapytać, kim jest ta osoba, która po prostu popłynęła, która zaprosiła ją na ten statek. Idzie do mądrości zapytać się.
A kto to był ten człowiek, który mnie uratował? Komu tak bardzo zależało na tym, żeby mnie uratować? A mądrość mówi, a był to czas. No ale dlaczego właśnie czas? Dlatego, że tylko jemu zależy na tym, żeby człowiek poznał Pana Boga. W Księdze Jeremiasza w 31 rozdziale, 3 wersecie jest napisane, że miłością wieczną Pan Bóg umiłował. A znam jeszcze takie słowa, że albowiem Bóg umiłował ten świat, aby każdy, kto w wierzy, nie zginął, tak? Ale miał żywot wieczny. Życzę Wam, żebyśmy pamiętali o tym, że miłość Jezusa Chrystusa nas wybawia. Chciałabym jeszcze tak na koniec Wam dać w prezencie takie pewne kolorowanki. Trzeba z jednej strony jest werset biblijny, który trzeba pomalować, to jest dla Was, a z drugiej strony jest czytanka dla Waszych rodziców, żeby ją mogli Wam przeczytać. I to jest dla Was w prezencie. Jedno. Bardzo proszę. Oj. Proszę, jeszcze jedno. Bardzo proszę. I życzę Wam wielu błogosławieństw Bożych w ten dzień sobotni.